Już po raz 13 witamy Państwa w Krakowie na targach produktów sypkich i masowych SYMAS. Zawsze na tych targach staraliśmy się odpowiadać na aktualne zapotrzebowanie przemysłu. W tym roku takimi głównymi tematami są kłopoty energetyczne i kryzys energetyczny, co jest oczywiste i bardzo wpływa na funkcjonowanie przedsiębiorstw. Poza tym ogromne problemy z pracownikami i w ogóle z kadrą, z fachową kadrą, jaką firmy mogą pozyskiwać i wykorzystywać w swojej pracy. I trzeci temat, nurt, który tutaj się przewija, to jest wykorzystanie sztucznej inteligencji w funkcjonowaniu przedsiębiorstwa.
W dobie postępującej cyfryzacji, a wręcz pędzącej cyfryzacji przemysłu, coraz więcej instalacji technologicznych generuje astronomiczne ilości danych, ilości, które są nie do objęcia przez ludzką percepcję. Myślę tutaj o danych generowanych przez automatykę, różnego rodzaju sensory diagnostyczne czy systemy wspomagające produkcję. My, wykorzystując sztuczną inteligencję, wydobywamy z tych danych bardzo głęboką, zaszytą wiedzę na temat tego, co niepożądanego, kiedy i gdzie na produkcji się wydarzy. Mówi się, że dane są ropą naftową XXI wieku. Ja się z tym zgodzę, pod warunkiem, że są one wykorzystywane w odpowiedni sposób z korzyścią dla ich właściciela. I my w tym pomagamy.
Jesteśmy pierwszy raz na targach SYMAS w Krakowie i jestem pod wielkim wrażeniem skali tych spotkań, które się tutaj odbywają, ponieważ minęło kilka godzin, a już nawiązaliśmy szereg kontaktów nowych z potencjalnymi klientami w zakresie oczywiście firm produkcyjnych i mam nadzieję, że przyniesie to duże korzyści oczywiście dla naszej przyszłości firmy.
Naprawdę dzisiaj bardzo dużym wyzwaniem jest brak kadry i pracowników. To się zaczyna bardzo poważnie. Dzisiaj pozyskać pracownika wykształconego, o dużej wiedzy, czy nawet pracownika fizycznego z papierami spawacza. Naprawdę to jest bardzo duże wyzwanie dla branży. Myślę nie tylko naszej, ale ogólnie w pracy w Polsce, że brak rąk do pracy fachowców.
W tym roku, przy tym co się dzieje za wschodnią granicą i na giełdzie energii, nasza obecność tutaj ma szczególne znaczenie. Poprawa efektywności energetycznej stała się głównym celem w fabrykach przemysłowych. W tym roku przyjechaliśmy do Państwa wyjątkowo, bo z naszym prototypem urządzenia do odzysku ciepła od sprężarek, jako kompaktowe urządzenie grzewcze, stworzone jako dzieło projektu badawczo-rozwojowego ze wsparciem z NCIBR-u. Przyjechaliśmy się pochwalić i mam wrażenie, że jesteśmy z tego powodu docenieni. Jest naprawdę duże zainteresowanie klientów, więc polecamy się.
Jesteśmy tutaj na Expo w Krakowie, na targach, gdzie dzielimy się wiedzą na temat hybrydowego utrzymania ruchu. Dzięki temu nasi klienci też mogą do nas dotrzeć, możemy im pomóc w wsparciu hybrydowym utrzymania ruchu, gdzie możemy podzielić te prace na konserwację i serwis oraz usuwanie awarii maszyn.
Jesteśmy po raz pierwszy na targach, bardzo pozytywnie oceniamy organizację i widzimy już duży wpływ na przyszłość naszego rozwiązania i biznesu, ponieważ nawiązaliśmy szereg ciekawych kontaktów z osobami odwiedzającymi targi, jak i również z innymi firmami, które wystawiają się na targach.
Zapraszamy za rok. Te targi za rok o tej porze również się odbędą.